Siema, dziś przedstawię Wam w skrócie historię jednej z większych polskich marek streetwearowych. Oczywiście jest mowa o MISBHV. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące ósmym roku, kiedy Natalia Maczek, młoda studentka prawa na Uniwersytecie Jagiellońskim, zaczęła projektować i szywać pierwsze koszulki dla siebie i swoich znajomych. Inspirowała się kulturą miejską, subkulturami młodzieżowymi i modą uliczną, które były wtedy jeszcze mało obecne na polskim rynku. Wspólnie z Katarzyną Kotnowską tworzyły proste, ale wyjątkowe ubrania, takie jak koszulki, bluzy i czapki z daszkiem. Te projekty szybko zyskały popularność w kręgach młodzieżowych w Krakowie i Warszawie. Ludzie doceniali autentyczność i unikalny styl, który wyróżniał się na tle ówczesnych trendów. Tak powstała marka MISBHV, która miała szybko przekształcić się z małego, lokalnego przedsięwzięcia w globalny fenomen. W dwa tysiące trzynastym roku do Natalii dołączył Tomasz Wirski, który jest grafikiem i współzałożycielem MISBHV. Tomasz miał wcześniej doświadczenie w branży muzycznej oraz street arcie, co nadało marce unikalny, artystyczny charakter. Jego wrażliwość i umiejętności graficzne pomogły zbudować spójną i rozpoznawalną identyfikację wizualną marki. Połączenie kreatywności Natalii i Tomasza zaowocowało profesjonalnym rozwojem firmy, która w dwa tysiące piętnastym roku zadebiutowała na Paris Fashion Week. Ich kolekcje wzbudziły zainteresowanie krytyków oraz branży modowej, dzięki czemu MISBHV szybko zaczęło zdobywać międzynarodowe rynki. Marka pojawiła się w prestiżowych butikach takich jak Browns w Londynie i Antonioli we Włoszech, a także zdobyła serca klientów w U S A i Japonii. Ten etap był przełomowy i pokazał, że polska marka może konkurować z najlepszymi na świecie, łącząc estetykę streetwearu z wyrafinowanym designem. MISBHV to marka, która od początku mocno czerpała z różnych źródeł kulturowych. Estetyka kolekcji łączy wpływy muzyki techno, rave oraz punk z elementami luksusowej mody i polskiej sztuki. Wiele projektów odnosi się do polskiej sztuki plakatu z lat sześćdziesiątych, a także do subkultur młodzieżowych, które w Polsce miały szczególne znaczenie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku marka zorganizowała pokaz kolekcji pod nazwą Polish Jazz w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Współpracując z artystą Rosławem Szajbo, MISBHV oddało hołd polskiej kulturze i historii sztuki, podkreślając swoje korzenie i unikalne dziedzictwo. Ten związek z lokalną tradycją i sztuką sprawia, że MISBHV wyróżnia się na globalnym rynku, łącząc nowoczesność z szacunkiem do przeszłości.
Jak każda marka z ambicjami, MISBHV nie obyło się bez kontrowersji. Marka była krytykowana za rzekome naruszenia praw autorskich, między innymi za wykorzystanie grafik i okładek albumów muzycznych bez pełnej zgody autorów. Ponadto ubrania MISBHV pojawiły się w popularnej grze komputerowej Grand Theft Auto V, co wywołało mieszane reakcje wśród fanów i branży mody. Niektórzy doceniali ten zabieg jako nowoczesną formę promocji, inni zaś uważali, że może to umniejszać wartość marki. Pomimo tych wyzwań, MISBHV pozostało wierne swoim zasadom i konsekwentnie rozwijało się, pokazując, że nawet kontrowersje mogą przynieść rozgłos i przyczynić się do wzrostu rozpoznawalności. MISBHV to marka, która od początku stawiała na współpracę z różnymi artystami oraz innymi markami. Jednym z ważniejszych partnerów był Reebok, z którym wspólnie tworzyli kolekcje butów i odzieży sportowej. Warto zaznaczyć, że ubrania MISBHV nosiły znane gwiazdy muzyki i popkultury, takie jak Rihanna, Miley Cyrus czy A A P Rocky, co dodatkowo podbiło prestiż i globalny zasięg marki. Ponadto MISBHV regularnie prezentuje swoje kolekcje na New York Fashion Week, jednej z najważniejszych imprez modowych na świecie, gdzie zdobywa coraz większe uznanie. Marka stała się symbolem nowoczesnej miejskiej mody, łącząc artystyczną wizję z modowymi trendami. Dziś MISBHV to jedna z najbardziej rozpoznawalnych polskich marek modowych na świecie. Przez lata marka urosła do rangi symbolu nowoczesnej polskiej mody, która łączy uliczny styl z luksusem i wysoką jakością. Marka pozostaje wierna swoim korzeniom, ale jednocześnie nieustannie się rozwija i eksploruje nowe kierunki. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku przychody MISBHV przekroczyły pięćdziesiąt milionów złotych, a produkty z charakterystycznym logo można kupić w ekskluzywnych butikach i domach handlowych, takich jak warszawski Witkacz. Zespół projektowy zapowiada dalsze ekspansje i innowacje, które mają zapewnić marce trwałe miejsce na światowej mapie mody.